Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy piosenkę zespołu The Tokens pod tytułem The Lion Sleeps Tonight. Tylko się ze mnie nie śmiać, jak będę śpiewał, bo to jest bardzo wymagający motyw. Mm. Akordziki, jakie potrzebujemy do utworu: F, Ace i C. Bicie, jakie używamy, mamy to całe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. I zaczynamy F, Ace, F i C. I to gramy w kółko przez całą piosenkę. Dobra, próbuję śpiewać, ale nie śmiać się ze mnie. Wiem, że to głupio brzmi, ale każdy jak oglądał Ace'a Venturę, to zna tę piosenkę mega i po prostu mega ją lubi. A we, we, the we on the way. A we, we, the we on the way. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Nie mogę po prostu, to jest mega śmieszny kawałek. Eee, no, każdy z nam poradzi i po prostu na imprezę na pewno wam się ta piosenka przyda, każdy z nam z nią poradzi. I co, drogie dzieciaczki, to mi się śmiało parę razy, ale to, no, nic nie zrobię. Dobra, yy, daję wam spokój, na razie trzymajcie się, papatki, miłego grania.